Któraż z nas nie chciałaby być żoną bohatera, mamo?
Zaraz, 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 stać tu.
Zakochałem się w niej od pierwszego wejrzenia i czuję, że ją będę kochał do końca życia.
Baczność!
Piękny, prawda?
Afrykę jeszcze widać? Odjechała.
Nie mogli poczekać, aż ziemia wyschnie. Nie.
Witam Państwa w Iluzjonie i zapraszam serdecznie do obejrzenia drugiego programu poświęconego przedwojennemu, młodemu, gniewnemu reżyserowi Romualdowi Gantkowskiemu. Przed tygodniem opowiadałem o jego burzliwym i urozmaiconym życiu, w którym najważniejsze miejsce zajmowała działalność niepodległościowo-państwowa, aktorska i reżyserska w teatrze oraz w ostatnim okresie scenario-reżyserska twórczość filmowa. Jak pamiętamy, w filmie fabularnym zadebiutował Płomiennymi sercami, które obejrzeliśmy w całości.
Zaraz, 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 stać tu.
Film ten wywołał sporą dyskusję. Była ona na tyle ciekawa i konkretna, że warto jej fragmenty przytoczyć. Płomienne serca położyły kres pewnego rodzaju metodzie dyskontowania motywu wojska i żołnierza dla celów kasowych. Traktując armię polską, jej życie i odrębność umysłowo-uczuciową jako zagadnienie społeczne, jako przejaw tężyzny i zdrowia moralnego narodu.
He, baletnik, jak ty to robisz?
<laughs> A widzisz, co to znaczy chłopski syn? Krzepa, bracie, krzepa.
Samo ujęcie postawionego zagadnienia grzeszy może pewną skłonnością do nadmiernego upraszczania nakreślonych zadań. Jest ono jednak szczere i dalekie od pozy i zakłamania. W innym miejscu czytamy.
Nieliczne wady i usterki, zbytni dydaktyzm okupione są wielokrotnie licznymi, niespotykanymi dotychczas w polskim filmie zaletami. Przede wszystkim wojsko. Pokazano je w trudzie dnia codziennego, w świetle pełnym i wyraźnym. Tkwi w tym wielka wartość wychowawcza. Wprawdzie w innej gazecie można przeczytać, że płomienne serca nie mają nic wspólnego z narodem, ani z państwem, ani z armią, ani nawet ze szkołą podchorążych. Serce tego filmu jest sentymentalne, a nie płomienne. No, ale jednak wszyscy byli zgodni, że na uwagę zasługują piękne zdjęcia. Fotografia scen pożaru wytrzymuje porównanie z najlepszymi zdjęciami amerykańskimi. Dodam, operatorem był Jakub Joniłowicz.
Mimo wszystko ci chłopcy to moja duma, panie pułkowniku.
W grze aktorów na plan pierwszy wybija się mniej znany publiczności Tadeusz Białoszczyński w roli kapitana Śmigielskiego, którego pełna prostoty i artystycznego umiaru kreacja jest wzorowa i godna najwyższej uwagi. Już o tym przed tygodniem mówiłem. A zresztą nic dodać, nic ująć.
No a ty, Marewicz, czym chciałbyś być? On chciał w przyszłości zostać Węgrzynem.
Autorem słów do piosenek, a także ich wykonawcą jest Mieczysław Węgrzyn, syn wielkiego mistrza sceny i ekranu Józefa Węgrzyna. Miał zadatki na dobrego aktora. Aresztowany w czasie wojny przez Gestapo, zesłany został do obozu koncentracyjnego Auschwitz, gdzie zmarł. Dla ojca Józefa Węgrzyna był to straszliwy cios, który przyspieszył jego śmierć. Oto jedyne filmowe zdjęcia Mieczysława Węgrzyna.
Najgorsza sprawa, kiedy z twą dziewczyną o jakieś głupstwo zaczniesz toczyć bój, bo wtedy, bracie, jużeś całkiem zginął. Stawina, koniec.
Następnym filmem Romualda Gantkowskiego był ciekawy, no to nie znaczy, że w pełni udany, dramat składający się z elementów sentymentalno-melodramatycznych, życzliwie komediowych, efektownie widowiskowych, samoloty i akcyjno-obyczajowych. Jego tytuł Dziewczyna szuka miłości. Tytuł kasowy, ale wprowadzający w błąd, bo to nie dziewczyna, lecz starający się o jej względy mężczyźni szukają miłości.
A więc rób, co chcesz. Ty Ty zimny człowieku.
Jako że ona ją, to znaczy miłość, od pierwszego wejrzenia znalazła, kiedy na warszawskiej Woli zepsuł się samochód, którym jechała ona, jej ojciec i jeden z konkurentów.
To będzie niezła operetka.
Nie poleci?
<laughs> Prędzej się rozleci. <laughs>
Bo pan to zawsze musi krakać.
Nie chciałbym Państwu szczegółowo filmu tego przedstawiać, bo mam nadzieję, że zobaczymy go w całości. A tu, w przeciwieństwie do innych ówczesnych polskich filmów, rozwój wydarzeń i finał jest dosyć istotny. Nie chciałbym Państwu psuć przyjemności. W zamian fragment reportażu prasowego z realizacji tego filmu.
A gdybym panu powiedział, naiwniaczku, że ja mam pewne prawa do panny?
Znaczna część zdjęć plenerowych kręcona była na Podbeskidziu, konkretnie w Bielsku, na lotnisku istniejącym zresztą po dziś dzień w Aleksandrowicach. Oto fragment reportażu. Ze wszystkich stron ciągnęli starzy i młodzi łowcy autografów. Cichy dotąd, oddalony o parę kilometrów od Bielska, ośrodek kształcenia przyszłych Orlińskich i Skarżyńskich, pozwolę sobie przypomnieć, że to sławni polscy piloci, rekordziści tamtych lat. Więc ośrodek huczący dotąd jedynie warkotem motorów zaludnił się tłumem żądnych ujrzenia Wiszniewskiej i Cybulskiego, którzy z niezmąconym spokojem udzielali autografów rozgorączkowanym tłumom. Dopiero tu można było stwierdzić, jak wielki jest zasięg filmu.
Czy pan wie, czy pan zdaje sobie sprawę z tego, co pan gada?
Skoro o aktorach mowa, ona to Tamara Wiszniewska, o jej rękę zabiegają dwaj Mieczysławowie, Cybulski i Milecki. Trzecią ważną osobą tej opowieści jest ojciec dziewczyny, milioner brazylijski, grany przez niezawodnego Jana Kurnakowicza.
Właśnie mówiliśmy z panem inżynierem o założeniu linii lotniczej komunikacyjnej Polska-Brazylia.
Film Dziewczyna szuka miłości to film bardzo nierówny. Obok scen znakomitych, szczególnie lotniczych i z lotnictwem związanych, epizodów udanych aktorsko, a także komediowych.
Czcij matkę i ojca!
Swego ty chyclu jeden!
Sporo tu uproszczeń, nieporadności dramaturgicznych, sentymentalnego banału i zbyt natrętnego tonu propagandowego.
Zaraz, panie Warzywko, dam panu głos. Tylko jeszcze jako tu przewodniczący stwierdzam, że naszemu narodowi zawsze brakowało jednej woli. I to nas zgubiło.
Reżyser filmu Romuald Gantkowski miał zdecydowane poglądy na film. Zestawiał pracę w filmie z pracą w teatrze. Posłuchajmy. Teatr zmusza do życia wyłącznie w swoich murach. Codzienne próby, spektakle dla pewnej grupy publiczności, maleńkie kółko zawsze tych samych ludzi. Najgorszym niebezpieczeństwem jest, gdy aktor upojony swoim powodzeniem nie zmusza się do pracy nad sobą, nie studiuje, nie czyta i w rezultacie staje się rzemieślnikiem, a nie natchnionym artystą. A w filmie nawet błaha farsa musi mieć swoją ideę. Jeżeli ma tylko sploty pewnych zdarzeń, a nie ma wyraźnego ideowego oblicza, to właściwie żaden film. Tutaj reżyser wkracza już na teren pracy społecznej. Można wiele zrobić w tym kierunku, pracując w filmie. Przemawia się do tysięcznej rzeszy, narzuca się jej obrazami swoje myśli, sugeruje się wielką ideę. Film to najpotężniejsza broń propagandy. Romuald Gantkowski związał się z ośrodkami filmowymi, które miały stanowić czysto aryjską przeciwwagę dla ówczesnej kinematografii polskiej. Spowodowało to, że wiązano go często ze skrajnymi nurtami polskiej endecji. Swoją pracę filmową związał bowiem ściśle z wytwórnią Kohorta, jednoznacznie państwowo-twórczo-narodową. Przygotowywał do realizacji komedię Przybyli do wsi żołnierze i dramat religijny Święty Andrzej Bobola. Ostatnim zrealizowanym filmem Romualda Gantkowskiego był oryginalny film dokumentalny Geniusz sceny.
Na dorocznym międzynarodowym pokazie sztuki filmowej w ramach Biennale w Wenecji film polski Geniusz sceny produkcji Polskiej Agencji Telegraficznej został odznaczony medalem za świetne kreacje mistrza sceny polskiej Ludwika Solskiego, którego widzimy tu w Niespodziance Rostworowskiego.
O te 15 000 dolary Ani słóweczka nie pisnę.
Tym geniuszem sceny jest Ludwik Solski, który kilka razy wystąpił też na ekranie. Tygodnik Film pisał: chodziło o to, by zachować tę wspaniałą postać i ten zadziwiający mistrzowski kunszt sztuki aktorskiej dla przyszłych pokoleń, by zbudować najtrwalszy pomnik człowiekowi, który w dziejach Teatru Polskiego stanowi jedną z najpiękniejszych i najbogatszych epok, by wreszcie stworzyć wymowny, sugestywny wzór dla aktorskiej młodzieży polskiej, jak należy rozumieć scenę, jak należy czynić z niej świątynię wielkich idei.
Ludzie są tylko środkiem, a nie celem.
Wybuchła wojna. Romuald Gantkowski, niezdolny do służby wojskowej, opuścił Polskę szosą zaleszczycką. Znalazł się w Stanach Zjednoczonych. Zacytuję krótki fragment listu, który otrzymałem przed laty od pana Zagórskiego, bliskiego krewnego Romualda Gantkowskiego. Niesprawny fizycznie Romuald chciał w USA prowadzić działalność narodową i artystyczną. Działalność patriotyczna była niewątpliwie udała, natomiast filmowa nie powiodła się. Po tych rozczarowaniach Romuald Gantkowski ustabilizował się w młodym, ambitnym, prywatnym Pepperdine University w Los Angeles. Uniwersytet odwdzięczył się nadaniem doktoratu honoris causa oraz przyzwoitą pensją wypłacaną jeszcze w okresie emerytalnym. A ja zapraszam Państwa teraz do obejrzenia ostatniego filmu Romualda Gantkowskiego Geniusz sceny z 1938 roku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.